Cześć, nazywam się Wiktoria Florek i Ty słuchasz teraz piątego odcinka podcastu Spełniony Artysta. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci, jak rozpoznać blokadę lub autosabotaż, czyli co tak naprawdę nie pozwala Ci odczuwać spełnienia jako artysta. To, co głównie artyści, którzy do mnie przychodzą, chcieliby osiągnąć, to utrzymywać się na dobrym poziomie ze swojej twórczości. I jako główny problem podają trudności z wyrażaniem się, strach przed wyjściem do ludzi, niepewność, niewiedza, w którą stronę pójść, brak jasności, lęk przed oceną, pewnego rodzaju utknięcie, że nie wiem, co dalej. I teraz ja próbowałam to rozłożyć troszkę na takie czynniki pierwsze i rozrysowałam sobie kilka scenariuszy, o których chciałabym Tobie dzisiaj opowiedzieć. I te scenariusze są podzielone też na dwie grupy. Pierwsza grupa to jest taka, że tworzysz, ale właśnie masz problem z tym, co dalej. I tutaj pierwszy scenariusz to jest taki, że tworzysz i kompletnie nie wiesz, co dalej robić. Kolejny scenariusz może być taki, że wiesz, ale nie działasz. Jest tutaj właśnie, pojawia się ten strach przed wyjściem do ludzi, przed oceną, przed byciem niewystarczająco dobrym, niepewność, brak wiary w siebie, szukanie zewnętrznego potwierdzenia, szukanie informacji zwrotnej, jakieś potwierdzenie tego, że ta nasza twórczość faktycznie jest wartościowa. Trzecim scenariuszem jest sytuacja, w której działasz, ale nie przynosi to oczekiwanych rezultatów. Ciężko pracujesz, natomiast nie zbierasz żniw. I to jest scenariusz, który ja na własnej skórze bardzo dobrze doświadczyłam. Doświadczyłam takiego scenariusza, dlatego że ja bardzo dużo działałam i działałam bardzo aktywnie jako artystka. Znałam właściwie wszystkie techniki i narzędzia do tego, jak efektywnie promować moją sztukę, w jaki sposób te obrazy sprzedawać, co działa, a co nie działa. Dużo testowałam i bardzo dużo pracy w to wkładałam. Natomiast właśnie nie przynosiło to odpowiednich rezultatów i ja tutaj ze swojej strony musiałam wykonać pewną pracę, żeby w ogóle zobaczyć, o co w tym chodzi. No i oczywiście ja sobie zadawałam takie pytania, co ja robię źle, co ja robię nie tak. I zawsze mi się wydawało, że po prostu coś robię nie tak, no bo w sumie to jakby to powinno inne rezultaty przynosić, a nie przynosi tych oczekiwanych, więc coś tutaj muszę robić nie tak.
No i okazało się, że to nie jest tak, że ja coś robię nie tak, tylko po prostu właśnie mam jakieś podświadome, nieświadome schematy, nieświadome blokady, traumy do przepracowania, które po prostu mnie blokowały i pomimo działania działały na mnie w taki autosabotujący sposób i po prostu nie mogłam tych rezultatów osiągnąć. No i pojawiała się tutaj frustracja, demotywacja, brak satysfakcji, brak spełnienia, brak radości. No nie było tej wygranej za wysiłek, tej nagrody za wysiłek, nie było sukcesu, nie było obfitości. Także no tutaj ewidentnie były blokady i to nie jedna, <laughs> a dosyć sporo tego było, sporo pracy musiałam wykonać, żeby właśnie wyjść z tego, jakby to można było nazwać nawet pewnego rodzaju impasu. Jednak to nie był impas, to po prostu były rzeczy, które ja musiałam sobie przepracować. Kolejnym scenariuszem jest sytuacja, kiedy osiągasz rezultaty, ale nie czujesz spełnienia. Jest jakiegoś rodzaju wypalenie, brak sensu, może jest to sytuacja, w której tworzysz pod rynek, czyli nie jest to takie tworzenie, które Cię wypełnia, spełnia, które powstaje z tej Twojej wewnętrznej chęci tworzenia. No i po prostu nie daje Ci to spełnienia ani satysfakcji. Albo być może sposób, w jaki osiągasz te rezultaty, nie jest na ten moment już dla Ciebie satysfakcjonujący. Tutaj też, jeśli nie potrafisz tego zmienić albo nie wiesz, w którą stronę pójść, w jaką stronę jakby to sposób, w jaki osiągasz te rezultaty, albo ta Twoja twórczość, w jaki sposób ją tworzysz, nie potrafisz tego przekierować, aby na nowo odczuwać spełnienie, to najpewniej też jest tutaj jakaś blokada, jakiś strach, coś, czemu bardzo warto się przyjrzeć. Kolejny punkt to brak motywacji, chęci, samodyscypliny, takiego pewnego rodzaju motanie się, rozpoczynanie wielu projektów, niekończenie ich, takie wahanie się, niepewność, ciągłe poczucie takiego pewnego rodzaju chaosu, zagubienia, braku klarowności, jasności tego, co ja tak de facto chcę robić, chcę osiągnąć. Oczywiście nieosiąganie przez to rezultatów odpowiednich. I ostatnim punktem, który sobie zapisałam tutaj na mojej liście, ostatnim schematem działania czy scenariuszem jest Takie cały czas tkwienie gdzieś w przeszłości, powtarzanie schematów z przeszłości, bycie pewnego rodzaju, bycie w takim uwięzieniu, w oczekiwaniach swoich, w oczekiwaniach innych, częste poddawanie się, nieumiejętność lub niemożność przezwyciężania przeszkód i wyciągania z nich wniosków. To jest coś takiego, że my stoimy, a za nami jest cały ten ciężar jakichś doświadczeń, cały ten bagaż, którego gdzieś tam po prostu nie możemy zrzucić i on sprawia, że my ciągle wchodzimy w te same schematy i nie wyciągamy z nich wniosków, nie potrafimy jakby pójść dalej. Ja właśnie jesteśmy w takim utknięciu i nie wiemy, co dalej. Nawet często jest to dosyć nieświadome i my tkwimy tak w jakimś marazmie, niezadowoleniu i po prostu nawet sami nie wiemy dlaczego. Drugą grupą to są sytuacje, w których nie tworzymy. Czyli to jest jakby taka sytuacja jeszcze wcześniejsza, bo wcześniej omawialiśmy sytuację, kiedy tworzymy, ale nie wiemy co dalej, a tutaj jest tak, że chcemy tworzyć, ale w ogóle w jakiś sposób coś się wydarzyło, albo nawet nie musiało się coś wydarzyć, co po prostu przyszło jakieś wypalenie, brak kreatywności, nie możemy się wyrażać w taki sposób swobodny. I tutaj też na pewno za tym kryją się jakieś blokady, którymi warto się przyjrzeć, warto się zastanowić, co tak naprawdę się tam dzieje, z czego to wynika, czy ja się czegoś boję, czy może nie mogę czegoś zrobić, bo coś mnie blokuje. Także warto sobie to przemyśleć. I teraz jak wygląda spełniony artysta, który potrafi sobie z tymi blokadami radzić i potrafi je rozkładać na czynniki pierwsze. Więc po pierwsze, taki spełniony artysta działa. Jest zdeterminowany. Jest to powolne, ale właśnie takie konsekwentne działanie. Ma jasność, jasność tego, co tworzy, klarowność, po co on to robi, komu to w ogóle ma służyć, dokąd i jak on w ogóle chce dojść, czemu służy ta jego sztuka. Ma taką wewnętrzną pewność siebie i nie potrzebuje, żeby to było z zewnątrz potwierdzane. Nie potrzebuje tego potwierdzenia. Nie potrzebuje spełniać oczekiwań innych. Ufa sobie. Ufa sobie i wie, co i po co to robi. Wyraża się bez obaw w taki sposób zupełnie wolny od właśnie wszystkich jakby takich zewnętrznych oczekiwań, wolny od lęków. No i na pewno jego ścieżka artystyczna obfituje w spełnienie, w satysfakcję, w sukces. Co nie oznacza, że nie ma przeszkód ani jakichś niepowodzeń, bo one oczywiście się zdarzają i to jest jakby część naszego doświadczenia tutaj na Ziemi, że te przeszkody i niepowodzenia się pojawiają. Natomiast w momencie, kiedy potrafimy sobie z nimi radzić i je pokonywać, rozpracowywać te nasze blokady, rozkładać je na czynniki pierwsze, potrafimy domykać przeszłość i rozprawiać się z tym wszystkim, co nam się wydarza, wyciągać z tego wnioski i dzięki temu powiększać naszą świadomość, no to tutaj już nie ma niczego, co mogłoby nas w ogóle zatrzymać. I te nasze potencjały tylko coraz bardziej się otwierają, rozrastają i my tak de facto mamy coraz więcej do zaoferowania i coraz więcej do otrzymania. Kochani, nagrywam teraz końcówkę już po prostu nie wiem, który raz. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo i życzę Wam wszystkim spełnienia w tej Waszej drodze artystycznej, kreatywnej. No i zapraszam też do siebie oczywiście na konsultację wstępną. Jeśli czujesz, że masz jakąś blokadę, że gdzieś tam być może jest jakiś autosabotaż, doświadczasz tych różnych emocji lub sytuacji, o których ja opowiadałam i potrzebujesz pomocy, żeby przez to przejść, to odezwij się do mnie. Możesz napisać do mnie WhatsAppa, możesz też się po prostu zabukować konsultację wstępną. Wszystko jest w opisie na dole. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Miłego dnia!